Yo, siemanko, ze strony Kacpereson dziewięć, to jest widzowie kolejny odcinek, widzowie, i dzisiaj gramy, widzowie, po raz kolejny w Roblox Jailbreak i widzowie, kupiłem Monster Trucka za milion. Tak się on prezentuje, jest trochę wyższy, bo go, o, pa. No po prostu, bo jest na lepszych, większych sprężynach, więc widzowie, y, tak on się właściwie prezentuje mniej więcej. Już stąd. No. Jed, tylko jedy, ja już nim widzę, naprawdę nie jeździłem, jedynie... O, o. O, wow, on jest też, on ma dobre ganie. O, no to, no i widzowie, elegancko. Yy, no, jak, no, yy, nie, ja tylko jedynie gdzie nim jechałem, no to stamtąd, no to tutaj, nie? Tak to naprawdę nie, i on jest jeszcze większy, bo jego, na, jego powiększyłem trochę. I w ogóle sprawdźmy, jaki on jest nawet dosyć szybki nawet on jest, nie? To jest dobre i mu się tak fajnie płynnie kółeczka yy, ruszają, patrzcie, to jest piękne. I drifcik Monster Truckiem. Nie no, ogólnie i będziemy widzowie spo... zobaczmy, jak on w ogóle pod górki wjeżdża. No, na moją mega dobrze, no patrz. To raczej będzie elegancko. A przez płot? <laughs> Przez płot on przecież jakby w ogóle tego płotu tu praktycznie nie było. <laughs> Dobra, czy wiedziałem, czy wjedziemy pod tą górkę? Oj, no chyba nie wjedziemy, no serio? Aż taki nubek to on nie może być. Monster Truck. Nie no, aż takim nubem to on raczej nie jest, nie? O, no, widzowie. E, jak widzowie widzicie, pięknie wjeżdża pod górki, we-, oczywiście pod większe górki zaraz pojedziemy, ale sprawdźmy pierw jego potężną szybkość. Potężną. No a nie, no w sumie dosyć szybki nawet jest. Na moje jest szybki. Dobra. Widzowie, lecimy. Uf, ju-, co jest? I, i, i bum. <laughs> Tylko że musimy stąd wyjechać. O nie, no ta, to zapomniałem. O nie, o nie. Uciekamy Monster Truckiem. O nie, nie. Dostał. Ohoho. Kurde, co by dobrego cela mam, ja widzę. Myślałem, że mam gorszego. Ale złożyłem go normalnie tak pstryk. Dobra. No i... A, to jest ten sam. No nie. Dobra, to, to dawaj, no dawaj.
No chodź się bić. Aj, teraz tym razem nie trafiłem. Ale z shotguna trafiłem. No, no szybko, bo chcę odcinek nagrać, a oni mi przeszkadzają, no. Dobra, wjedziemy pod tą górkę. Yy, no, przeczuwałem, że wjedziemy. Ale widzę, że nie. Ale teraz można tylko normalnie na torach se. Czyli on... O, ale na, po, no, wie, no pod to, to gdyby on nie wjechał, to ja nie wiem, to by była już naprawdę. Uho! Jo! Normalnie chłop zamiata tu, nie? Tylko po prostu to trzeba, o tak wjeżdżać normalnie. To nie można tak na prost. W sensie, patrzcie, bo to tak nie można, o tak na prost. No bo wtedy, no to, czyli to logiczne, że on nie wjedzie. O, maluch. To trzeba tak, patrzcie, to trzeba tak... Aj, on, może na, pod to nie wjedzie, bo jest za duża. O, widzicie, to jakoś tak mniej więcej trzeba, tak... Tak jakby, wiecie, jakbyście chcieli jechać po ścianie. Patrzcie to... Co to? Same śmigła, nie? O, pa! O kurczę, no. Lipa. Myślałem, że będzie lepiej. Ale wjadę. No, widzicie, ja jestem... Ten, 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 ten Monster Truck to progamer normalnie. <laughs> Progamer. Od kiedy jest takie coś? Od kiedy... Nie wiem, czemu ja mu powiedziałem w ogóle na niego progamer. <laughs> Nie wiem. Drifcik. I pa patrzcie, to tam jest wyskocznia, nie? I patrzcie, co teraz zrobię. No, nie no, w sumie jednak nie jest za szybki. Dobra. O, dobra, lecimy tu. I teraz spróbujemy wyjść tam na sam czubek. Tam. Nie, akurat w tym odcinku nie, będzie, nie, napa- nie będziemy napadać na nic, tylko będziemy sobie wjeżdżać pod górki tym właśnie pięknym Monster Truckiem. Może ten odcinek nie jest jakiś fajny, ciekawy, ale... Ale kolejny będzie akurat ciekawy. Widzowie, nie wiem, nie wiem, czy chcę wam zdradzać, ale yy, to będzie taki jakby poradnik mój do jailbreaka. Zobaczycie sami, nie będę wam nic zdradzał dalej. Zobaczycie sami. Widzowie. Zobaczycie sami. Lecimy teraz tu. No, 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 wiedź, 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 wiedź. I wjechał potwór normalnie. O! Wjechał! No tutaj już nie, no. Dawaj, dawaj, wiedzie, wiedzie, wiedzie. Wiedzie, wiedzie, patrzcie. Patrzcie. Haha, wjechał. Jo, on tu wjechał, jesteśmy na sezon. Ej, na balon bym chciał wjechać. Ej, ty, no balon, gdyby tak ten. Ej, z tego. A nie, bo on już leci do góry. Aj, aj. Dobra, lecimy tu. No, fajnie poleciliśmy.
W ogóle mam ostatniego taska do zrobienia, nie? Ten Donuts Good Next. Że muszę, wiecie, nie wiem, wie, wiecie o co chodzi. Że muszę um, koło kryminali dziesięć, dziesięć, dziesięć pączków zjeść koło kryminala, jako policjant. Ale patrzcie to. I wjedziemy, no i nie wjedziemy. W sumie byśmy wjechali, ale dupa tam. Ale tu wjedziemy. Yy, o. Tu wjedziemy. O, tu bez problemu. Oj. Ja bym chciał takiego monster trucka w prawdziwym życiu. Normalnie. Widzowie, napiszcie w komentarzach, czy chcecie takiego, mo- by- czy byście ch- nie chcecie, czy, ale czy byście chcieli takiego monster trucka w realu, nie? Ja. Fajnie się nim, no, tylko że on tak się dziwnie skręca. I to jest tak trochę denerwujące. Dobra, pa, wjadę na dach. No to co, wjechał? Ale mogę takim sposobem wejść na dach, bo on jest taki duży, że se na S tu mogę wejść, nie? I mogę słata rozwalić. A przez ten płot? Aj, przez ten płot już się nie da. Ale najlepsze jest to, że taki motorek jest, pra- jest jak moje koło, nie? <laughs> I to mnie rozwala. A przez ten, patrzcie to, gdy se przejechałem jak chciałem. Dobra, sprawdźmy, widzowie, czy taki monster truck. Ej, właśnie, bo zawsze mnie tak zabija ten pociąg, jak w niego wjadę na przykład Voltbike'em. A ciekawe, czy mi coś zrobi, jak wjadę monster truckiem. Patrzcie. Wjadę w niego. O! Aj, nie da się chyba. Ej, pa! Ej, to, ej, to jest dobre, bo ja mogę napadać? Ja bym, gdybym... Patrz! Czekaj. Ja bym... Patrz, to jest taki poradnik dla mnie, jakby taki lifehack. Taki prawie, trochę. Nie no, ku- nie no, jednak ten lifehack nie działa, jak chciałem. Ale gdyby działał... Wiecie, o co mi chodzi, nie? Że pa... O! Jak teraz! A nie, bo on się tylko te ściany tam trzymał, to nie. Ja. Dobra, widzowie, sprawdźmy teraz tak. Czy Monster Truck da radę? Po prostu wjadę w ten pociąg. No tylko pro... właśnie mnie to denerwuje. Trochę, że on tak skacze dziwnie.
Dobra. Wie, wiem, bo jesteśmy na pewno szybsi. Ej, tylko że on tu chyba będzie stał, nie? On tu chyba będzie stać. On tu chyba będzie stać. Nie, nie stoi, dobra. Patrzcie teraz to. O! No i nic. Nie da się zatrzymać pociągu. Po prostu niczym. Tak mi się wydaje, że żadnym pojazdem niczym się nie da zatrzymać pociągu. Chyba że mam inny plan. Co? Tylko po prostu trzeba przed... No nie, no nie zdążymy przed nim. Kurczę, on jedzie i jedzie. Dobra, widzowie, kończmy może już ten odcinek. Sprawdźmy jeszcze raz, czy, czy się da przejść. No się nie da przejść. No to se napadnę, widzowie, na pociąg. W takim razie. Ostatni raz, widzowie. Oj, tu trzeba uważać na te laserki. Napadnijmy sobie na pociąg. A czemu by nie? O, zabieramy kaskę. No, szybciuteńko, pyk, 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 pyk. Pyk, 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 pyk. Widzowie, bo Kolkę tym napisał, kiedy napad na pociąg w jailbreak. Już ma napad na pociąg. No szybko, bo ja tu muszę trzy i pół koła zabrać, nie? Więc trochę szybciej się śpiesz, się śpiesz, kasko. Dobra, na spokojnie. Da radę. Szybko. Bum! Dobra, widzowie, mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym odcinku i cześć!